Witam w salonie BMW Auto Fus Group. Nazywam się Piotr Czereszko i jestem doradcą do spraw sprzedaży samochodów nowych i zapraszam Państwa do wizyty w jednym z naszych salonów. Wydarzenia związane z pandemią mocno zmieniły nasze życie prywatne i zawodowe. Mimo to działamy normalnie, zapewniając klientom najwyższe standardy bezpieczeństwa. W salonie zachowujemy bezpieczną odległość. Zarówno klienci, jak i doradcy są zobowiązani do noszenia maseczek, a wszystkie nasze samochody są na bieżąco dezynfekowane. Dla Państwa bezpieczeństwa i wygody wprowadziliśmy możliwość bezkontaktowej obsługi serwisowej, a większość pozostałych spraw możemy załatwić online. Zapraszamy do wizyty w jednym z naszych salonów oraz do kontaktu mailowego lub telefonicznego. Do zobaczenia!